Uwaga, uwaga, to PL. Uwaga, uwaga, to PL.
Halo, halo, jesteśmy Ksenia Kodymowska i ja, Jaok, dzisiaj we dwójkę i niestety z trudem dotarliśmy na marsz papieski, marsz ku pamięci księdza Jerzego Popiełuszki, dlatego że metro nie działało, było wyłączone do połowy. To taki jakby, no nie wiem, dziwny zbieg okoliczności. Zawsze jak są marsze, taki marsz niepodległości czy coś takiego typu marsz papieski, to komunikacja miejska jest zablokowana. A za jaki był marsz Miliona Serc, to nowe przystanki dorobili specjalnie dla maszerujących, więc chyba prezydent miasta Rafał Trzaskowski tutaj jest troszkę stronniczy wobec ruchów społecznych. No zobaczmy, śpiewają, ruszają. Zobaczmy, kto tam jest i jakie emocje budzi ów marsz. Dobrze, idziemy w kierunku przodu demonstracji. Jak się pani podoba marsz papieski?
Bardzo mi się podoba.
Przyłączy się pani?
Tak, za moment.
Co dzisiaj za protest?
Dzisiaj biorę udział filmując w Marszu Papieskim, więc nie skuszę się na żadne żarty. Mam jeden transparent: karać antykatolików, tak jak antysemitów, bo uważam, że to patologia, że taka pani, że ludzie, którzy na przykład atakują synagogi, są karani, a taka pani Scheuring-Wielgus, która atakuje kościoły, to jest nagradzana funkcją wiceministra kultury.
Kim jest Gog, że zaatakowała synagoga?
Wszyscy powinni... Czym jest... Tu już ci nie odpowiem. Dzisiaj moje poczucie humoru jest wyłączone. Pozdrawiam pyta.pl.
Siema.
Siema, dzień dobry, dzień doberek. Jak atmosfera dzisiaj?
Bardzo pyszna, pyszna, fajna, wesoła, piękna pogoda. I czcimy Jezusa też oraz błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki.
Czy były problemy z dojazdem, bo metro zamknęli?
Troszkę nie, ja akurat przy trasie Łazienkowskiej mieszkam, więc mówię, tam pan Trzaskowski, prezydent miasta stołecznego Warszawy, wstrzymał jakby znowu co 6 lat tory, wymienia, ale jakoś dojechałam. Kto z Bogiem, Bóg z nim.
Co tu się dzieje? Proszę państwa, Jabol.
Dlaczego tu jesteście?
No bo chcieliśmy porozmawiać o nowym Jokerze, bo nam się bardzo podobał. O nowym Jokerze.
O, przepraszam, o czym? Joker.
Bo nam się bardzo podobał, a ludzie mówią, że jest niepotrzebny. I jakby, no.
Nie, proszę pana, bo w normalnej talii kart jest jeden Joker. Jak pan wstawiasz drugiego Jokera do talii kart, to coś nie pasuje, nie?
No. Mi pasowało, no ale co zrobić? O, jest dobra. O, prezes. Tak jest. Panie prezesie, kłaniam się, dzień dobry. Pytanie o kulturę popularną. Czy widział pan o Jokera dwójkę i co pan sądzi? Czy ten film jest niepotrzebny pojedynce, czy jest, czy byłoby go warto obejrzeć? Bo my z Ksenią obejrzeliśmy, jest super, naprawdę. A jakby ludzie mówią, że Joker dwójka jest do niczego, że był niepotrzebny. To z Lady Gagą.
To nie jest dobre miejsce, żeby mówić o takim filmie, bo dzisiaj wspominamy księdza Jerzego. Ja bardzo lubię chodzić na filmy i pewnie na niego też pójdę.
Natomiast no, jest jakaś niestosowność tego pytania.
Tak, ale właśnie o to chodzi, że atmosfera jest tak sympatyczna i tak jest, nic się nie dzieje takiego medialnego, że próbujemy dodać trochę popkultury. Czy to uważa pan, że to niewłaściwe, tak?
Nie, no wie pan, no, dzisiaj wspominamy jednak męczeństwo księdza Jerzego.
No tak.
Oczywiście, jeżeli Jokerem miałby być Donald Tusk albo ci SBC, albo ci SBC, którym on teraz przywraca emerytury, no to no, można nawet to przyrównać.
Na przykład, właśnie.
No ale to chyba nie ten nastrój, prawda?
Dobrze, dziękuję ślicznie w takim razie.
No, dzięki.
Zawsze Ojciec Święty do nas na Podhale przyjeżdżał, szanowaliśmy naszego Ojca Świętego. I to on zawsze powiedział, walczcie o dobrem, a zwyciężycie.
Czy na Podhalu był popularny Joker, jedynka, i czy widziałeś dwójkę?
Nie.
Nie? Bo wiesz, Gazeta Wyborcza bardzo skrytykowała dwójkę i my uważamy, że to jest chociażby to jest powód, żeby prawica polska tłumnie ruszyła do kin i żeby wyraziła opinię odwrotną do Gazety Wyborczej, bo to zazwyczaj tak było. Nam się podobała na przykład z Ksenią dwójeczka.
No, podoba się, ale Gazeta Wyborcza zawsze kłamie i to jest komunistyczna Gazeta Wyborcza.
A, czyli po prostu może też im się podobało, ale skłamali, że się nie podobało.
Tak.
A, no tak.
I to jest najgorsze.
No, fałszywe. Dziękuję.
I fałszywej także. I dziękujemy, że wy nagrywacie na YouTube. Bardzo dziękujemy.
Tak. Widzę, że Trumpa popierasz aktywnie.
Tak, tak. Bo Trump jedyny jest zbawiciel Europy i Stanów Zjednoczonych.
Co to takiego? Proszę państwa, taka instalacja, kupa cegieł. Szaniec, to jest szaniec chyba kamieni. To jest szaniec, prawda?
Podstawa pod krzyż. Golgota.
A, podstawa pod krzyż. Dobra, myślałem, że to jest szaniec, przepraszam, tak. Czaszka Adama. Adam, jakbyś szukał czaszki, to jest tutaj. To jest taka mini Golgota przenośna.
No ponieważ żeby krzyża nie stawiać na ziemi, więc ciągniemy to za krzyżem, jakby trzeba się zatrzymać, to wstawiam w to.
Rozumiem, taki trójczęściowy element, jak HIMARSy trochę, że jest oddzielnie radar, oddzielnie rakietnica, to tutaj też jest oddzielnie Golgota, oddzielnie krzyż.
Ja bym tak tego nie porównywał.
O, ale... A tu proszę państwa jakiś element. Pytaliśmy się już prezesa Sakiewicza o to, to powiedział, że niestosowne to było trochę pytanie, ale jednak czy widzieli panowie Jokera dwójkę i czy się podobał?
No ja jeszcze nie, bo staram się tego rodzaju filmów nie oglądać. Raczej tradycyjne, klasyczne filmy i powiem szczerze, nie, ale z tego co wiem, to ten mój starszy syn tak, poszedł i tak chyba nie był do końca zadowolony.
Gazeta Wyborcza bardzo krytykowała, to syn ma takie poglądy jak Gazeta Wyborcza.
Znaczy nie, no ma radykalnie inne, no. Syn ma 16 lat, jest ministrantem, już człowiekiem ciężkiej pracy, bo ten tutaj trenuje boks taki profesjonalny, więc na pewno nie ma takich poglądów, ale tak jak mówię, jakoś też go nie zachwyciło, także że Że no mieszane uczucia, czyli nie trafił chyba w żaden target, ani ten, ani ten.
Mi się tylko podobała. Czy jakieś incydenty dzisiaj, czy nic się nie dzieje?
Parę osób widziałem, że rzeczywiście szły w drugą stronę. Jeden wyglądał na byłego oficera SB i widać było, że z takim niesmakiem się patrzy w tą stronę, gdy śpiewają pieśni religijne. No ale nie ma się co dziwić. Wracał do domu, który właśnie jest usytuowiony tutaj w pobliżu tego przemarszu papieskiego, także wiadomo, że no musi mieć wstręt, bo to jest coś dla niego nie do przyjęcia.
O! Podnoszenie. No. Śmiechom i zabawom nie było końca. Tak było. Nie wiem, czy powinienem mieć czapkę, bo czuję się trochę, jakbym był w kościele, a jestem w czapce. Powinienem mieć. Czy to jest kaszkiet? Mycka z daszkiem. Wciąż nie możemy wypatrzyć prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego, którego szanujemy jako krytyka filmowego również. Chcieliśmy więc zapytać się o Jokera dwójkę. Dzień dobry. Dzień dobry. Ludzie nas pozdrawiają. Nie tak jak na Marszu Niepodległości, że wszyscy nas kochają, ale niektórzy nas kochają. Niektórzy patrzą się podejrzliwie na nas, nie mamy kostki, a teraz wszyscy noszą kostki, taka moda. My nie używamy kostek.
Zapytam, dlaczego jest tak bardzo, bardzo mało młodych ludzi? Dlaczego oni nie chcą uczcić tego dnia?
Jest dużo, miliony.
Miliony, miliony. Dzień dobry. Oglądaliście najnowszego Jokera, dwójkę?
A dla kogo jest ten wywiad, przepraszam?
Pyta.pl.
Pyta.pl. A co to jest pyta.pl?
Portal internetowy, YouTube'owy.
A z czym związany? Bo nie ma mediów niezależnych.
No właśnie, Nikomu na nas nie zależy, naprawdę.
Właśnie my jesteśmy mediami.
Na marszu papieskim pytacie państwo tak dziwne rzeczy.
Dlatego, że bo chcemy, żeby było coś na czasie, dlatego, że jest tu bardzo, bardzo mało młodych ludzi. I się zastanawiamy, dlaczego.
Dlaczego jest mało młodych ludzi, o to pani pyta?
Tak.
Ale odpowiedź jest prosta. W stereotypie młodzi wykształceni z wielkich miast prawdziwe są tylko dwa elementy. Młodzi z wielkich miast. To są ignoranci tak naprawdę. To nie jest kwestia tego, że oni nie chcą czcić księdza Jerzego. Oni nie wiedzą, kim był ksiądz Jerzy. Żeby było jasne. Są lewicowcami, ale nigdy nie przeczytali Lukacza. Są zwolennikami homoseksualizmu, ale Platona to czytają tacy ludzie jak ja. Oni czytają jego streszczenia w najlepszym przypadku w Gazecie Wyborczej. To jest tak naprawdę element absolutnej katastrofy polskiej oświaty, która właściwie przestała kształcić. Rozdaje za darmo papiery. Więc wydaje mi się, że obecność na tym marszu tutaj daje człowiekowi pewien rodzaj oddechu psychicznego. No niektórzy jakieś, nie wiem, tam dopalacze sobie można zażyć albo nie wiem, coś takiego zrobić, tak?
Zażyć dopalacze i pójść na marsz? Dobrze zrozumiałam?
Odwrotnie, odwrotnie. Znaczy niektórzy zażywają dopalacze, a dla mnie coś takiego daje marsz.
No, minęliśmy, ale poczekaj, to poczekajmy teraz chwilkę. I mi taki szeroki. No tam. Tak, możemy się zapytać, tak. Zajęte. No to my w kolejce się ustawimy.
Czemu mi wyłączyła się kamera?
Nie wiem. Tak, wiemy, znamy kolegę z Republiki. Zaraz się ustawimy za nim. Chodźcie naokoło, żeby nie przeszkadzać. Chodź. My wiemy, my w kolejce do pana prezesa. Za kolegą z Republiki.
Ale to nie ma kolejki, bo...
Ja wiem, ale prezes nie będzie chciał, to nie ma problemu. Dobrze, możemy pytanie? Przepraszamy bardzo, takie, tylko jedno pytanie. Tak. Tak, dobrze? Nie o wybory prezydenckie. Dobrze. Dobrze, dobrze. No niestety, niestety, kochani. No ten. Tak, tak. Tak. Patrzą wilkiem, no.
Jaok jest okej.
Jest okej. Miło mi. Panowie z ochrony nie chcą nas dopuścić do posłów. Jest to za poważna sprawa, żebyśmy mogli rozmawiać z posłem. Przepraszam, panie ministrze. Panie ministrze, bo wspaniałe wydarzenie kulturalne, ale mamy też takie pytanie jako do ministra kultury.
Ale ja mam do pana prośbę, żeby pan nie przeszkadzał nam, bo jesteśmy na marszu w tej chwili papieskim.
Tak? Dobrze. Dobrze, dobrze. Dobrze, w porządku. Widzisz, nie porozmawiają posłowie w tej sytuacji. Fajnie być mamą. Okej.
To prawda.
Prokreacyjne hasła. Proszę państwa, tu się rozpoczyna jakaś taka właśnie akcja, chyba prowokacja, bo skąd takie twierdzenia i skąd ta prowokacja? Bo to chyba trzeba nazwać prowokacją, prawda?
Nie jest to prowokacja. Rok temu też byłem z kontrmanifestacją, a to, co napisałem, jest prawdą i wynikającym faktem z wiedzy i książek oraz opracowań, jak również raportów między innymi Doyle'a, który Jan Paweł otrzymał.
A jakie książki pan poleci, jakie opracowania na temat tego, że Jan Paweł II był obskurantem i zbrodniarzem?
Przede wszystkim Maxima Culpa Overbecka. Jan Paweł II wiedział.
Mhm. To ten z Wyborcza promował, wiem, to taki transwestyta.
Transwestytą jest? Nie wiem.
Nie, on jest tam niebinarny.
Być może, być może, być może.
Tak.
Nie wiem, nie wnikałem.
No tak. Znaczy, no to taka już szczegół, dygresja, tak.
Dygresja.
Tak, rozumiem. Nie jest was dużo na tej kontrdemonstracji, bo jest pan sam.
Jestem z moim czcigodnym ojcem.
Przyrodnim ojcem, dobrze. No dobrze, zobaczymy, jak pan tutaj będzie sobie dawał radę. Widać, ludzie wcale nie są bardzo agresywni na...
Jestem przedstawicielem oświaty, matką czwórki dzieci. 25 lat pracowałam jako pedagog szkolny i pisałam programy wychowawcze Wychowanie do miłości. Wiem, że te wartości były bardzo cenne dla młodych ludzi. Przynajmniej chroniły ich przed dewiacjami typu wczesna inicjacja seksualna, alkoholizm, narkomania, przemoc. Dziękuję.
A przed pedofilią?
Wszystko się zaczyna w kościele.
Są fakty.
To są fakty, jakie fakty?
Niech pan się zainteresuje rzeczywistością.
Jakie ma pan dowody na to, że są to fakty? Niech się pan wstydzi.
No niech się pan wstydzi.
Ja nie mam się czego wstydzić, jestem Polakiem i chrześcijaninem. I nie mam powodu do wstydu.
No i to jest właśnie powód do wstydu.
A pan ma powód do wstydu.
Co by pan zrobił, jakbym w ten sposób potraktował kogoś z pańskiej rodziny? Bo ja do Jana Pawła II mam sentymentalny stosunek. Miło by panu było, jakbym to napisał o pańskim synu, jeśli pan go ma? O pańskim kochanku, jeśli pan go ma? Po prostu wstyd. Może pan sobie myśleć, co pan chce, ale dlaczego pan demonstruje przed ludźmi, dla których ten człowiek jest ważny? To jest po prostu wstyd i brak kultury.
Nie wiem, mógłby coś ciekawszego zrobić. W sensie, wiesz, śmianie się z papieża, no to tak z 10 lat temu jeszcze, wiesz, rozum, godność człowieka i tak dalej, a teraz, wiesz, teraz jakby, no już nikogo tym nie sprowokujesz za bardzo.
Tak. No właśnie jest bardzo passé, bardzo passé. No, jakieś wykopy i to. A pan jako ojczym, rozumiem, spisywanego właśnie pana protestującego, jak ocenia tę akcję? Czy pan ją wspiera z całego serca, czy czemu ma służyć akcja?
Ma chłopak zacięcie do tego, nie lubi kłamstwa, a głównie zaczęło się od dzieci.
Nie lubi dzieci.
Od molestowania dzieci.
Aha, na początku to robił, tak?
I nie. I on bardzo nie lubi, jak ktoś krzywdzi dzieci, krzywdzi zwierzęta.
No.
I taką formę protestu przyjął, że jeżeli głowa tego kościoła, który w zasadzie mnie bardzo interesuje, ukrywa przestępców, pomaga im w ucieczce za granicę. Człowiek, który według mnie, dla mnie nie jest żadnym autorytetem.
Kto jest dla pana autorytetem?
Newton, Tesla. To są moje autorytety.
A jeździ pan Teslą?
Nie.
A czym pan jeździ?
Spalinowym normalnym.
A przesiadłby się pan na elektryka?
Nie.
Nie. Ale Tesla jest pana autorytetem.
Tesla to jest nazwisko.
Wiem, Nikola Tesla. Tak, ale to też tak.
No, a że oni nazwali to Czesi 30 lat temu mieli mikrofony do tych pierwszych magnetofonów, też nazywał się zakład Tesla, nie?
Mhm. A pan się zajmował trochę nagłośnieniem, że pan mikrofony? To,
Nie, tylko <laughs> po prostu w moim zestawie w domu był mikrofon.
To miał zestaw do podsłuchiwania, taki esbecki.
Nie, Tesla z czeskiej produkcji mikrofony.
Mikrofony.
No.
A po co panu były za komuny mikrofony?
No do magnetowidu, do magnetofonu.
Tutaj panie policjantki właśnie. I proszę zobaczyć, same kobiety, oprócz mężczyzn, którzy idą za nimi, ruszyły grupą taką pięcio-, sześcioosobową. Sześcio...
Bez jakiejś osoby zabezpieczającej coś zrobić. No to dobrze.
Pani w środku, nie?
I co pan
Tak.
Miejsce interwencji.
patrol zrobi?
Dobrze, dobrze. Ja jestem dziennikarzem, nagrywam interwencję. Mam.
Nie, to faktu, że nie życzę sobie udostępnienia mojego wizerunku.
Tak.
To jasne, ale... Interwencja, oczywiście mogę.
Zobaczymy, na ile ta interwencja się odbędzie, bo tu widać, że raczej nie będzie interwencji, bo szef tej grupy policjantów miał jakąś taką informację, a co on złego robi?
Mhm. Mhm.
No co złego robi? No co złego robi człowiek, kiedy właściwie twórcę naszej niepodległości upokarza?
Bezczelna, to nic z tego taka.
Jak ja jestem bezczelna, że czci obowiązek.
Tutaj pani policjantka mówi do tej pani, że pani jest bezczelna.
Ja mówię też bardzo normalnie, ja żądam od polskiej policji płaconej przez nas do tego, żeby nie szkalować papieża Polaka, który wywalczył wam wszystkim i nam wolność.
Dobrze. Dobrze.
Do tego nie dopuszczę i nie będę się podawać, bo nie wiadomo, co wy skręcicie.
Tak, jak pani... Rozumiem panią. Dobrze, nie ma problemu.
Czyli pani nic nie chce zgłaszać, tak?
Ale
Pani, czy pani chce zgłosić tutaj, co się tu wydarzyło?
ja nie jestem, wy powinniście zgłosić, ja nie zgłaszam.
Podsumowanie marszu, jakby państwo mogli zakończyć. Przepraszam, tak.
Nie, dziękuję, ja nic tu nie będę.
Tak, chcieliśmy tylko dwa słowa na podsumowanie marszu, jakby państwo chcieli zakończyć dzisiejszy odcinek.
Piękny, kochany, piękny marsz jest.
Mhm.
Widzisz, ile narodu jest, ludzi wierzących i to jest najważniejsze.
Mhm.
Trzeba się modlić za wszystkich, za cały naród.
Dziękuję. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Uwaga, uwaga, to PL! Uwaga, uwaga, to PL! Pyta.pl.